Wariacie, chcesz mieć darmową wysyłkę na kakobuy, ale nie wiesz, jak to ugryźć? Słuchaj uważnie, bo zaraz ci odpalę patent, od którego nawet twój jebany portfel zacznie klaskać. Ale zanim polecimy z tematem, zostaw followa, zarejestruj się z linku w opisie po dojebane zniżki do nawet czterysta dziesięć dolarów na start. Lecimy z tym magicznym trikiem. Robisz małe haule po jeden do jeden i trzy kilogramy, czyli koszulka, spodenki, może klapeczki, jak masz fantazję. I teraz bajka, wchodzisz z linku w bio, rejestrujesz nowe konto i zgarniesz zniżkę na wysyłkę taką, że praktycznie leci za darmo. I teraz plot twist. Zakładasz kilka takich kont. Każdy haul zamawiasz osobno, płacisz jak zawsze, paczki przychodzą pojedynczo, więc jak dalej bulisz za wysyłkę jak za leasing B M W, to chyba lubisz być dymany. A tego nie chcemy, nie? Link w bio, follow leci i lecimy z dropami za pół darmo. Pozdro sześćset.